Zaczęło się w 97, gdzie znajomi ze Szwecji skontaktowali się z Fundacją Aktywnej Rehabilitacji i ona zainicjowali spotkanie w Szwecji, tak żeby nam pokazać, na czym polega ta gra, jakie są przepisy. I wstępnie wyjechaliśmy tam do Szwecji, 7 wspaniałych. <laughs> I dzięki temu nauczyliśmy się podstawowych zasad i później przełożyliśmy to wszystko w Polsce.
Circling your, circling your, circling your head, contemplating everything you ever said. Now I see the truth, I got it down. A different motive in your eyes, and now I'm out. See you later. I see your fantasy. You wanna make it a reality, paved in gold. See inside, inside of our heads, yeah. Well, now that's over. I see your motives inside, decisions to hide. Fuck off, I'll take you on. Headstrong to take on anyone. I know that you are wrong. Headstrong, we're headstrong. Back off, I'll take you on. Headstrong to take on anyone. I know that you are wrong, and this is not where you belong. I can't give everything away. I won't give everything away.
My zaczęliśmy zajmować się rugby, bo szukaliśmy czegoś dla siebie. Ja miałem wypadek w 92 roku i ludzie, którzy w tych latach się ulegli wypadkowi, po prostu w tamtych czasach nie było osobom niepełnosprawnym poświęcone może tyle uwagi. My po prostu coś aktywnie chcieliśmy coś robić. No i zaczęliśmy właśnie szukać jakiegoś sportu, który nadaje się dla osób po urazie rdzenia kręgowego, przy urazie szyjnym. Dlatego, że to są osoby, które mają niesprawne ręce i w koszykówce nie sprawdzają się.
Tutaj ważna jest strategia, nie jest ważne to, żeby, nie wiem, mieć nie wiadomo jak silne mięśnie i poruszać się bardzo szybko na boisku, tylko trzeba myśleć, zaplanować, wyprzedzać ruchy, patrzeć, gdzie znajduje się inny zawodnik, To mi się podoba w tej grze, że mówię, tutaj nie biegają za piłką, nie myśląc, co robią, tylko jeżdżą i planują strategię.
Najpierw to było organizowane przez nas jakby za własne pieniądze. Wiadomo, trzeba wynająć salę i robiliśmy to wszystko na swoich prywatnych wózkach aktywnych. Z racji tego, że ten sprzęt jest bardzo drogi, bo jeden wózek kosztuje około 8 do 12 tysięcy, trudno nam było zdobyć na początku wózki. Fundacja Aktywnej Rehabilitacji umożliwiła nam zakup tych wózków. Przepisy są tak skonstruowane, aby osoby grające w rugby jak najmniej właśnie uszkodzeń miały podczas gry, dlatego wózki są tak obudowane, są stopy chronione, nogi przez zderzaki z przodu. Z tyłu mamy dodatkowe kółka antywywrotne, które sprawiają, że nie przewrócimy się do tyłu. Wózki są z kołami pod dużym kamberze, duży kąt kół jest, dzięki temu jest bardzo wózek zwrotny. I poza tym jesteśmy przypięci pasami, tak żebyśmy podczas uderzeń nie wypadli do przodu. Przepisy nie pozwalają nam używać rąk, jakby dotykać ciała. Ciało jest integralną, chronioną częścią. Nie wolno, każde dotknięcie przez przeciwnika jest uznawane za faul. Później fundacja zorganizowała Ligę Polską Rugby na wózku. Na początku to były 5 regionów, w tej chwili jest największa liga w zasadzie w Europie i liczy sobie 16 drużyn.